Prawidłowe wzorce ruchowe, pozycja stojąca. Zanim zaczniesz pracę nad prawidłowymi wzorcami ruchowymi, musisz wiedzieć, że nie wolno nigdy korygować pozycji kręgosłupa na siłę, wywołując ból. Zawsze staramy się przyjąć jak najbardziej pozycję zbliżoną do idealnej, jednak jeszcze wszystko w granicy komfortu. W miarę upływu terapii ćwiczeniami ta pozycja kręgosłupa się oczywiście będzie poprawiała. W ćwiczeniach kluczowe jest zachowanie neutralnej pozycji kręgosłupa. Neutralna pozycja kręgosłupa gwarantuje, że nasze mięśnie na poziomie głębokim i zewnętrznym idealnie ze sobą współpracują. Teraz przyjmiemy pozycję neutralną w pozycji stojącej. Dobrze. Stajemy, jedna ręka na brzuchu, druga na plecach. Pochylamy lekko w przód do momentu, kiedy czujemy narastające napięcie w dolnej części pleców. I teraz delikatnie odchylamy do tyłu do pierwszego momentu, kiedy to uczucie napięcia znika. Zatrzymujemy, opuszczamy ramiona swobodnie wzdłuż ciała, wycofujemy w granicy komfortu lekko podbródek i wyobrażamy sobie, że sznureczek ciągnie naszą głowę w górę. To jest pozycja jak najbardziej zbliżona do neutralnej.